Hej, cześć, siemaneczko, tutaj Ola Kolekcjonerka. Witam i zapraszam Was do odcinka, w którym będę otwierała mini puszkę kolekcjonera wraz z moją koleżanką No, dobra, a więc chyba zaczniemy.
Igą.
Proszę, tak ona wygląda. Ja wezmę, rozetnę tą tutaj. Rozerwiemy. Mamy tą puszkę. Spróbujemy ją teraz. O, łatwo się otworzyła, dobrze. Karty są. Limitkę zostawimy sobie na koniec. Przykryjemy ją. I położymy ją w tle. Dobrze, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć saszetek. Weź sobie dwie, Iga. Te dwie, dobra. Jedną zostawimy sobie na bok i zrobimy taki pojedynek saszetkowy. To najpierw otworzymy tą Igi saszetkę. Mogę ci otworzyć?
No.
Dobra. To weźmiemy nożyczki. Otworzymy to, proszę. Hop, mamy. I zobaczymy, co tutaj nam się trafi. <clears throat> Mamy FC Barcelonę, Bayern, Juventus. Mamy tutaj kilka odwróconych kart. Zrobimy tak, pyk. Mamy Round of 16 z Schalke. Położymy sobie tutaj. No i Impact. No i Real Madryt. Dobrze, teraz moja saszetka. Ciekawe, co tam w tej mojej saszetce będzie. Mamy Round of 16 z Arsenalu. Mamy bazówkę, bazówkę, bazówkę i dwie bazówki pewnie. Tak, i dwie bazówki. Teraz daj swoją saszetkę. Czekaj, uważaj, rozetnij tutaj przed kadrem. Tutaj rozetnij. Uważaj na kartę. Dobra, rozcięłaś. Wyjmiemy, co tu będzie. Mamy fansa Luisa Suareza. Round of 16 z Bayernu. Impacta. No i trzy karty bazowe. Co tam jeszcze tam? Czekaj, twoje już saszetki zużyte, teraz moja. Jeszcze jedna. I co tu będzie? Mamy One to Watcha. Mamy bazówkę, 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 bazówkę i bazówkę. I ostatnia saszetka, która może coś wpadnie. Dobra, rozcięliśmy. O kurde, nie rozcięliśmy. Dobra, rozcięliśmy. I mamy pucharek z Berlinu.
No. Pucharek. Mamy Schalke, Round of 16, mamy klub i trzy bazóweczki. Sorry za to. I teraz tu mamy limitka, to jest Jackson Martinez. Sorry za te odgłosy. No ej, Jugar! Sorry za te odgłosy w tle, ale gości mam. No i tu macie jeszcze kodzik. Dobra, a więc mam nadzieję, że ten odcinek z moim gościem specjalnym wam się podobał. Komentujcie, którym wygrała, waszym zdaniem, które dwie saszetki wygrały. Ja się z wami żegnam. Cześć.